Porozmawiamy sobie o zmianach i o tym, jak wprowadzam je w życie. Jak doskonale wiecie, ja jestem zwolenniczką takiego podejścia małych kroków. Możemy to nazwać techniką małych kroków, czyli po prostu nie wszystko naraz. I bardzo mi się to sprawdza w kontekście na przykład odchudzania, gdzie rzeczywiście rzucając się z dnia na dzień na głęboką wodę, no często kończyło się to gigantycznym fiaskiem, gigantyczną frustracją z mojej strony, ogólno takim rozumianym niezadowoleniem, no i najczęściej porzuceniem swoich postanowień. I jest tak nie tylko w kontekście odchudzania, ale też w wielu innych aspektach życia. Co ciekawe, im dłużej coś robiłam, im byłam dłużej zaangażowana w pewne rzeczy, tym większą miałam motywację do tego, bo musiałam wykonać pewną pracę i w trakcie wykonywania tej pracy zaczynałam zauważać efekty. Bardzo często dostaję na przykład pytanie od Was, ile czasu zajęło moje odchudzanie, nim zobaczyłam pierwsze efekty. I będę z Wami absolutnie szczera. Nie wiem, <laughs> po prostu nie wiem. Być może był to miesiąc, być może były to 3 tygodnie. Myślę, że kluczem do tego, że ja zaczęłam zauważać te efekty, było to, że ja to po prostu robiłam. Ja nie myślałam, ja nie zastanawiałam się kiedy, ja nie zastanawiałam się jak szybko, ja po prostu to robiłam. Jaki sens byłby w robieniu rzeczy, jeżeli od razu byśmy byli w nich perfekcyjni? Biorę się teraz za szydełkowanie. Od razu jestem perfekcyjna, od razu umiem zrobić koc, nie wiem, sweter czy cokolwiek innego. To po co robić to dalej, jeżeli już jestem w tym dobra? I tak samo jest z każdą inną dziedziną, czy z gotowaniem, czy z odchudzaniem, czy nawet z takimi głupimi kwiatkami. Ile razy na przykład słyszymy, o, ja nie mam ręki do kwiatów. Tak, nie mam ręki do kwiatów, dlatego że nie mam tak naprawdę wiedzy, nie mam tej umiejętności. To trzeba też zdobyć, tą wiedzę też trzeba w jakiś sposób posiąść. Wydaje mi się, że mamy z tym gigantyczny problem, wszyscy. I ja też mam z tym gigantyczny problem, że chciałabym już coś potrafić. I tak jak na przykład zaczęłam grać w badmintona, to powiem Wam szczerze, że robię to i robiłam to od samego początku tylko z czystej zajawki. W sensie tam w mojej grze w badmintona nie ma odrobiny profesjonalizmu, bo ja wiem, że ta taka obsesja na punkcie bycia profesjonalnym raczej zgasiłaby mi tą zajawkę. I są takie dziedziny życia, gdzie ja chcę być jak najlepsza, na przykład w jeździectwie mam dosyć duże ambicje, ale to dlatego, że robię to od dziecka. To jest coś, z czym tak naprawdę ja dorastałam, więc ja już ten czas na naukę poświęciłam, wiecie, te lata temu. Teraz mogę tylko to szlifować, teraz mogę być tylko coraz lepsza, ale jeżeli w wieku dorosłym biorę się na przykład za badmintona, to ja nie oczekuję od siebie, że będę w nim tak samo dobra jak w jeździectwie, bo poświęciłam na tego badmintona rok, A na jeździectwo poświęciłam 20 lat. To jest zupełnie inna perspektywa. Aczkolwiek rzeczywiście jest coś takiego, że osoba dorosła oczekuje, że już od razu będzie w czymś dobra. No bo jest osobą dorosłą, czyli już nie powinna się uczyć. Mamy gdzieś takie przeświadczenie, absolutnie błędne przeświadczenie, no bo każdy wiek jest wiekiem dobrym na naukę. Okej, jak jesteśmy dziećmi, to ta nauka przychodzi nam dużo łatwiej, ale nadal im jesteśmy starsi, tym bardziej powinniśmy tej wiedzy chcieć, no bo cały czas powinniśmy się rozwijać. I uważam, że właśnie te wszystkie procesy takiego doskonalenia, nawet ten proces odchudzania, to powinien być proces edukacji przede wszystkim. I skupianie się na efektach, moim zdaniem teraz z perspektywy czasu, jak na to patrzę, dla mnie było bardzo błędne. Ja przez wiele lat skupiałam się tylko i wyłącznie na efektach. Chciałam efektów teraz, chciałam efektów zaraz. Jak na przykład szukałam nowej diety, to nie zastanawiałam się, aha, czyli czego ja muszę się dowiedzieć, żeby na przykład tą dietę zastosować. Nie, absolutnie tak nie było. Ja wpisywałam sobie w Google dieta ketogeniczna efekt, dieta wegańska efekt. Wiecie, ja byłam mega, mega skupiona na tym, jakie ja osiągnę efekty, ale powiedzmy sobie szczerze, że efekty osiąga osoba, która już jest w jakiejś dziedzinie doświadczona, profesjonalna, obeznana, a nie nowicjusz. Nowicjusz musi się tego wszystkiego nauczyć, musi to poznać, musi zrozumieć pewne mechanizmy, musi doświadczyć tego, musi wyciągnąć wnioski. I dopiero wtedy na bazie tych wszystkich doświadczeń może oczekiwać efektów, a nie na starcie. To tak jakby maratończyk stając na linii startu oczekiwał wygranej, a nie myślał kompletnie o tym, że czeka go długa droga i może się zdarzyć tak, że wyprzedzi go 50 osób, 100 osób, a on i tak musi przebiec swoją drogę. Jeżeli na przykład jest to osoba, która po prostu chce osiągnąć coś dla siebie, no to przecież ta droga ma sens, a meta to jest tylko zwieńczenie tej całej drogi, a prawdziwa próba to jest właśnie ta droga. Więc wydaje mi się, że podstawą takiego fajnego, zdrowego, racjonalnego podejścia do zmian jest zaakceptowanie, że efekt będzie, kiedy my zbierzemy doświadczenie, kiedy my przejdziemy pewne trudności, kiedy my wyciągniemy wnioski. Wtedy będzie efekt. Ale efekt na samym początku, efekt pierwszego tygodnia naszych działań To nie jest tak naprawdę efekt, to jest pierwszy krok, ale jesteśmy niecierpliwi, jesteśmy bardzo niecierpliwi. I to jest, myślę, bardzo zgubne dla nas wszystkich i dla mnie, i dla Was. Dlatego nie można zapominać o pracy, nie można zapominać o tym, że jest to pewnego rodzaju wysiłek, że ta droga jest wysiłkiem. To nie jest tak, że jeżeli ja przejdę dzisiaj na dietę ketogeniczną, to jutro wszystko się odmieni, bo tak, bo jest to jakaś magiczna metoda. Nie jest to magiczna metoda, to jest metoda na pewno, ale taka, która również wymaga od nas pewnego zaangażowania i pewnej pracy. I tak samo jest z każdą dziedziną życia. Jeżeli sobie spojrzycie nawet na proces edukacji, czy na proces, nie wiem, doskonalenia się w swoim zawodzie, czy czymkolwiek innym, czy w śpiewaniu, tańczeniu, bieganiu, czy nawet w tych kwiatkach, tak jak o nich rozmawialiśmy. To wszystko jest czas i to wszystko wymaga zaangażowania. I dla mnie ten proces jest 1000 razy łatwiejszy, 1500, 100, 900 razy łatwiejszy, kiedy ja nie skupiam się na efekcie. I tak chociażby jak w tym badmintonie. Chodzę sobie na badmintona, mega dobrze się bawię, gram sobie, trochę sobie spalę kalorii, ale naprawdę w tym momencie, w którym jestem teraz, dzisiaj, nie interesuje mnie to, czy ja odbijam z forehandu, czy z backhandu, czy ja stoję w dobrym ustawieniu, czy w złym. Dlatego, że w tym momencie, w którym jestem teraz, ja chcę się bawić. Ja jestem w tym momencie, w wieku 29 lat, w którym byłam, jak pierwszy raz pojechałam do stajni i miałam 7 lat, albo 6, albo 5. To jest ten sam moment. Ja jestem starsza, ale to jest nadal ten sam moment, początek, zabawa, fun, po prostu zwykłe robienie rzeczy, bez narzucania na siebie presji, że ja muszę od razu być super dobra, że ja muszę od razu robić to najlepiej na świecie. Może będę to robiła najlepiej na świecie, kto wie, nie wiem, do czego mnie życie doprowadzi. Może będę mistrzem świata w badmintonie. Kto wie, chętnie. Ale może tak nie będzie, bo może moja droga mnie wcale nie będzie prowadziła w takie ścieżki. Ale mam ten fun, mam tą zabawę. Czuję się po prostu dobrze robiąc to. I to jest moim zdaniem najważniejsze, żeby po prostu nie rzucać się na głęboką wodę i żeby po chwili nie rezygnować ze swoich jakichś pomysłów czy planów. Powinniśmy naprawdę mieć tą radość z tego, co robimy. I badminton jest super, ale gdybym podeszła do niego mega restrykcyjnie na zasadzie, o Boże, teraz będę normalnie siedziała i wertowała internet, żeby znaleźć te techniki badmintona, które są najlepsze na świecie. I później wejdę na kort i nie będę w stanie tego zrobić, bo po prostu nie mam doświadczenia. I z odchudzaniem jest dokładnie tak samo, jeżeli akurat rozmawiamy o odchudzaniu.
No ale powiedzmy, że odchudzanie jest, że tak powiem, tutaj jakimś takim tematem, który spaja moje doświadczenie i Wasze doświadczenie. Więc możemy to przełożyć na odchudzanie. Jeżeli na przykład pierwszego dnia odchudzania stawiamy sobie już mega wygórowane cele i bardzo restrykcyjne zasady, a nie czerpiemy z tego żadnej radości, no to jaki to ma sens? Nie wiem, dla mnie to nie ma żadnego sensu. Metoda małych kroków jest tak naprawdę najbardziej taką naturalną metodą, bo funkcjonujemy tak naprawdę tak jak powinniśmy funkcjonować, czyli tak jak funkcjonuje dziecko. No nie oczekujemy na przykład od dziecka w przedszkolu, żeby pierwszego dnia przedszkola zdobyło całą edukację przedszkolną i, nie wiem, 2 września mogło pójść do szkoły. Dajemy mu czas na rozwój, dajemy mu czas na to, żeby doświadczył tego. Dajemy mu czas na to, żeby popełniał błędy. To dlaczego sobie sami nie dajemy tego czasu? Dlaczego w stosunku do siebie jesteśmy tacy wymagający? Jeżeli poznajemy coś, jeżeli to jest dla nas nowa umiejętność i odchudzanie to też jest nowa umiejętność.
O, bo ty się kręcisz w miejscu, albo no nie osiągasz swoich celów takich, jakie może powinnaś osiągać.
No i co z tego? Ale przynajmniej dobrze się bawię. Przynajmniej gotuję sobie dobre jedzenie, widzę wprawdzie powolny, ale spadek na wadze, czyli osiągam swoje cele. Tylko robię to w takim tempie, które mi odpowiada, bo nie chcę rzucać się na głęboką wodę, bo wiem, ile razy rezygnowałam z takich decyzji, które były, wiecie, już teraz z marszu. I możecie sobie pomyśleć,
No ale Paulina, jak zaczęłaś się odchudzać, no to powinnaś teraz pójść na siłownię, zacząć biegać, zastosować takie zasady dietetyczne, pić 4 litry wody dziennie i zrezygnować z soli.
a ja się zapytam, dlaczego mam to robić? W sensie, to nie są rzeczy, które ja lubię, to nie są rzeczy, które sprawiają mi przyjemność. Stwierdziłam, że mogłabym rzucić wszystko i po prostu oddać się tylko temu odchudzaniu, robić tylko rzeczy związane z odchudzaniem, liczyć kalorie, mierzyć porcje, być po prostu super perfekcyjna w tym. Ale wiem, że będę się męczyć. Wiem, że nie będzie mi to sprawiało przyjemności. I znam siebie. A wiem, że jeżeli coś mi nie sprawia przyjemności, to zrezygnuję z tego bardzo szybko. Taką mam naturę. Poznałam siebie już w tym procesie i wiem, jak reaguję. I to jest moja pierwsza reakcja. Jeżeli coś mi sprawia po prostu jakiś taki notoryczny, długotrwały dyskomfort i nie ma w tym odrobiny przyjemności, to ja zrezygnuję. Po prostu zrezygnuję. Tak mam. Nie wiem, czy Wy też tak macie, czy może macie zupełnie inaczej. Wiecie, są różni ludzie, tak? Też nie ma sensu jakby porównywać tutaj nas nawzajem na zasadzie, a bo ja mam tak, a Ty masz inaczej. Ty masz tak, ja mam tak.
I ja mam z tym luz kompletny. Bardzo szanuję to, że na przykład ktoś jest, nie wiem, bardziej zawzięty, albo że ktoś ma, nie wiem, jakąś większą siłę woli, albo coś takiego, albo na przykład stawia sobie cel i po trupach do niego idzie. Ja to szanuję, ja tak nie mam. I też jakby musicie to wiedzieć, że możemy się tutaj spotykać na przykład u mnie na kanale i możemy rozmawiać na ten temat, jak to wygląda u różnych osób, ale to nie znaczy, że czyjaś droga, że czyjeś podejście jest złe. One są różne. To moje odchudzanie teraz również rozpoczęłam bardzo małymi krokami i tak naprawdę zaczęłam je mega prosto. Zwykła zmiana troszeczkę stylu jedzenia. Z jedzenia często, bo niestety wróciłam do tego typu nawyku jedzenia często, pomyślałam sobie, najprostszą rzeczą, jaką mogę zrobić, to jest ograniczenie porcji, w sensie ograniczenie ilości spożywanych posiłków w ciągu dnia. No i zrobiłam to. No i fajnie, no i się wszystko zgadza i jest okej i jakby luz. I nic więcej. Na początku to było tylko tyle. Później jakaś tam delikatna aktywność. Na początku miałam z tym problemy, było mi trudno to wprowadzić, gdzieś tam się, powiedzmy, no bujałam z tym. A teraz jakoś się udało i jest wszystko okej. Luzik, arbuzik, nic się nie dzieje złego i fajnie. Ale gdybym to zrobiła pierwszego dnia, to obiecuję Wam, że trzeciego dnia bym siedziała na kanapie na zasadzie: Boże, nie mam już siły, to jest za dużo dla mnie. Weźcie, weźcie, zabierzcie to wszystko, ja nie chcę tego robić. Bo wrzuciłabym sobie z dnia na dzień za dużo. A w tym przypadku przyzwyczaiłam się ponownie do jednej rzeczy i mając pewność, że ta rzecz jest ogarnięta, poszłam do drugiej rzeczy. I mając pewność, że ta druga rzecz jest ogarnięta, przeszłam do trzeciej rzeczy. I tą trzecią rzeczą jest wcześniejsze wstawanie. I to może się wydawać takie, no ale to już od razu powinnaś wcześniej wstawać i być taka do przodu ogarnięta. No może i powinnam, ale czy byłam? No nie byłam. Myślę, że teraz jest dobry moment, żeby wprowadzić taką kolejną zmianę do swojego życia, żeby zaproponować mojemu organizmowi, mojej osobie coś nowego. Bo to jest ogarnięte, to jest w miarę ogarnięte, no to lecimy z trzecią rzeczą. I taki właśnie model sprawdza mi się najlepiej, bo nie doprowadza mnie do takiego przeciążenia. A to przeciążenie było tym czynnikiem, który generował u mnie porażkę. Przeciążenie zawsze generowało u mnie porażkę. Czy to było przeciążenie w szkole, jak byłam dzieckiem czy nastolatką? Czy to było przeciążenie na studiach, jak już byłam dorosła? Czy to było przeciążenie w pracy? Zawsze przeciążenie generowało u mnie porażkę na wszystkich możliwych płaszczyznach.
I to jest właśnie ta wiedza, którą czerpię z własnego doświadczenia, poprzez obserwację swoich zachowań. Ale robię to, kurde, no powiem Wam szczerze, robię to w stosunku do siebie mega szczerze. Zdejmuję wszystkie filtry takiej, wiecie, lenistwa, filtr jakiejś takiej złudnej opieki nad sobą, która wcale nie jest opieką. To nie jest opieka, to jest jakieś takie, nie wiem jak to nazwać, jakieś takie, nie wiem w ogóle co to jest, dobra, nieważne. Zdejmuję wszystkie te filtry ze swojej oceny samej siebie i patrzę i mówię tak, to nie udało się, to się udało, to się nie udało. Dobra, biorę to, co się udało. To, co się nie udało, zmieniam najzwyczajniej w świecie. Jeżeli wiem, że wprowadzenie zmiany z dnia na dzień źle na mnie wpływa, to dlaczego po 1000-krotny raz robię to samo? Bo mi się wydaje, że to jest prawidłowe. A może się okazać, że to gówno, a nie jest prawidłowe. Więc proste obserwacje, takie na chłopski rozum. Sprawdza się, robię to. Nie sprawdza się, nie robię tego. Albo modyfikuję. I tak na przykład teraz czuję się pewnie w swoich decyzjach, dlatego że wiem, że podejmuję je mega świadomie, ale też w zgodzie z tym, czego tak naprawdę oczekuję od siebie i czego chcę. Wiem, że chcę wstawać wcześniej, bo mój tryb pracy, pracy zdalnej, niestety bardzo często kończy się tym, że ja siedzę do późna, a później znowu późno wstaję. I wiecie, dzień mi się zaczyna tak naprawdę koło 10 albo 11. No to jest w ogóle dla mnie jakaś porażka. Ale przez 2-3 miesiące nie robiłam z tym nic. Nic z tym nie robiłam, mimo że wiedziałam, że to jest dla mnie problematyczne. To stwierdziłam, że nic nie będę z tym robiła, dlatego że muszę najpierw ogarnąć ten pierwszy krok, ten drugi krok, a dopiero wtedy zajmę się trzecim krokiem. Bo jeżeli ja teraz z dnia na dzień zmienię swoją dietę, zmienię ilość posiłków w ciągu dnia, zadbam o aktywność fizyczną i jeszcze zdecyduję się wstawać o godzinie 6:30, to ja obiecuję Wam i sobie, że to będzie trwało 2 dni, 3 dni, może tydzień. Podzielcie się proszę swoim doświadczeniem i swoimi przemyśleniami na ten temat, bo i ja, i inne osoby możemy na pewno bardzo dużo zaczerpnąć wiedzy z Waszego doświadczenia, także sekcja komentarzy jest dla Was. Także jeżeli pytacie się, jaki jest następny krok w mojej redukcji i w moim w ogóle stylu życia i zmianie tego stylu życia, bo też na tym bardzo mi zależy, żeby moje życie koniec końców no po prostu doprowadzić do takiego fajnego, które mi pasuje. Tam jest nadal milion rzeczy do zmiany.
Milion. Ale ja wiem, że ja dojdę do tego, jeżeli po prostu będę w stosunku do siebie okej. Jeżeli będę szczera sama ze sobą i będę z tego wyciągała wnioski. Najnormalniej w świecie. Zatem podsumujmy. Pierwszy etap to była zmiana diety i zmiana tak naprawdę spożywania posiłków. Z jedzenia powiedzmy często na 3, 4 posiłki, czasami 2, no jeżeli na przykład miałam mega krótki dzień, ale 3-4 posiłki w ciągu dnia. Żadnego podjadania. To było dla mnie realne do wykonania. Ja to mogłam zrobić z dnia na dzień. I zrobiłam to. Rzecz numer 2. Wprowadzenie aktywności fizycznej. Miałam z tym bardzo dużo problemu, dlatego że moje funkcjonowanie na wielu płaszczyznach nie było ogarnięte i na przykład ciężko mi było znaleźć czas na tą aktywność fizyczną albo znaleźć siłę na tą aktywność fizyczną. Nie narzucałam sobie jakiejś takiej wielkiej restrykcji, że już teraz dzisiaj muszę robić 2 treningi dziennie przed telewizorem, a jeszcze na basen chodzić. Nie było czegoś takiego. Stwierdziłam powoli, dobra, ogarnę, może 14 mi pasuje, może 14:30, może 15. Koniec końców stwierdziłam, że pasuje mi wtedy, kiedy po prostu mam czas. Jak mam czas, to się trochę poruszam. Koniec, tyle, już, zrobione. Może to być 20 minut, może to być dłuższy spacer z psami. No i koniec końców praktycznie codziennie teraz mam jakąś fajną aktywność. Czasami to jest właśnie spacer, czasami to jest wyjazd do stajni, badminton. Wiecie, już zaczyna się dziać, już zaczyna być jakaś taka fajna rutyna, że każdy dzień ma tą cząstkę aktywności. O to mi chodziło. To nie są treningi rozpisane. To nie są treningi przeze mnie w żaden sposób monitorowane. Jedyne, co mi monitoruje, to jest mój zegarek. Ja chcę widzieć po prostu tutaj, że się rusza. Jeżeli nie osiągnę swojego celu, który mam tutaj wyznaczony na tym zegarku, to świat się nie zawali z tego powodu. Ale ja się poruszałam. Ja mam z tego powodu lepsze samopoczucie. O to mi chodziło. No i zrobione. To nie jest tak, że ja jednego dnia zmieniłam dietę, a za 2 dni zmieniłam aktywność. Nie, to trwało dłużej, bo ja chciałam mieć pewność, że nie biorę na barki 2 ciężkich kamieni, tylko naraz biorę jeden. Jak ogarnęłam, że mam tą aktywność codziennie, to wprowadzam trzecią zmianę. Nie wiem, jaka będzie czwarta. Myślę, że wymyślę to w przeciągu najbliższego miesiąca, ale też chcę dać sobie czas na to, żeby ta zmiana się zakorzeniła. Tak jak jedna, druga, to i trzecia musi się zakorzenić, bo w trudnych chwilach, w tych chwilach takiego przeciążenia, w tych chwilach takiego przegrzania systemu, jeżeli moje zmiany nie będą stabilne, to wiem, że po prostu z dnia na dzień mogę z nich zrezygnować. Dlatego tak bardzo zależy mi na tym, żeby je pielęgnować, żeby dbać o te zmiany. I jeżeli mam teraz trzecią zmianę, to nie oznacza, że ja zapominam o pierwszej i o drugiej. One nadal są i one nadal funkcjonują, tylko po prostu teraz jest czas, żeby tutaj coś nowego zakiełkowało.
Także tak to u mnie wygląda. Kawka mi wystygła i się nagadałam. Taki efekt. Jestem bardzo ciekawa, jak tam Wasz proces zmian, jak do tego podchodzicie. Czy wolicie z dnia na dzień po prostu wejść na wysokie C, czy raczej powoli, spokojnie, ale do przodu? I wiecie, to nie jest tylko kwestia odchudzania. Tutaj mówimy o wielu rzeczach. Zobaczcie, tak naprawdę moja zmiana, czyli teraz to wcześniejsze wstawanie, to tak naprawdę mało dotyczy odchudzania. To bardziej dotyczy mojego trybu dnia, to bardziej dotyczy mojego trybu pracy, to bardziej dotyczy po prostu mojego stylu życia, a nie konkretnie odchudzania. Więc to odchudzanie i ten cały proces odchudzania, on też może bardzo, bardzo pozytywnie wpływać na inne aspekty naszego życia. Ale on będzie pozytywnie wpływał tylko wtedy, kiedy nie będzie stał w opozycji do naszego stylu życia. I tylko wtedy, kiedy nie będzie nam rujnował tego stylu życia. To nie jest zawsze tak, że o, zaczynam się odchudzać, to znaczy, że teraz wszystko będzie się układało lepiej. Nie, bardzo często układa się gorzej, bo po prostu albo bierzemy na siebie za dużo, albo robimy to kompletnie bez takiej wewnętrznej zgody na to, albo łapiemy się za jakieś techniki czy metody, które są dla nas po prostu obce. Także takie są moje przemyślenia. Jestem ciekawa, jakie są Wasze. Zapraszam Was na mojego Instagrama, tam się dzieje bardzo dużo, tam jest troszeczkę więcej takich moich różnych prywatnych treści oraz sławne memiki. Ja wiem, że bardzo dużo osób przychodzi do mnie na Instagrama tylko po te takie maratony memowe. <laughs> Więc jeżeli macie poczucie humoru, jeżeli nie macie kija w tyłku, bo to jest bardzo ważne, no to serdecznie zapraszam Was na mojego Instagrama, tam się możemy troszeczkę pośmiać. Ja zazwyczaj śmieję się sama z siebie, dlatego że jest to bezpieczna opcja, <laughs> żeby śmiać się samej z siebie, a jeżeli ktoś się z tym utożsamia, no to bardzo mi miło. Taki sobie kupiłam sweterek, a teraz widzę, że chyba jest troszeczkę za duży, mimo że jest to SK. I zobaczcie, co tutaj się dzieje w ramionach. No masakra, trochę za duży jest, co nie? Nie wiem. No ale już go nie oddam, bo metkę oderwałam. Pal 6 z tym. Dobra, dzięki serdeczne za to, że byliście dzisiaj ze mną. Widzimy się następnym razem. Buziaki i papa.